Feniks po godzinach. Dzień dobry wieczór. Witamy serdecznie w kolejnym odcinku naszego podcastu Pogaduchy przy herbacie.
Opowiem dzisiaj Państwu historię o pieskach z mojego dzieciństwa. Wychowałam się w Karczewie i tam też ta historia się toczyła. Może po wysłuchaniu tej historii ktoś dopowie dalsze losy tych piesków, bo cały czas mnie to interesuje, co się z nimi stało. Czy ktoś je zaadoptował, czy skończyły gdzieś w schronisku. Ta historia cały czas chodzi mi po głowie. Zapraszam do wysłuchania audycji.
Feniks po godzinach.
Zawsze marzyłam o psie. O. Odkąd pamiętam, to chciałam mieć.
Pamiętaj, że Tomek będzie tego słuchał. Ja tak nie chcę ci nic mówić. <laughs>
<laughs> Zawsze to był temat gdzieś tam wałkowany. Mama, mogę mieć psa, mama, mogę mieć psa. No i zawsze było nie, nie, nie. Może później, może innym razem. Mamy koty, mamy coś tam. Zawsze było tych zwierząt było u nas mnóstwo. To zawsze zdziwiłam się, jeżeli chodzi w ogóle o moje koleżanki i kolegów, to oni nie mieli zwierzaków. To było dla mnie dziwne. Naprawdę rzadko ktoś w tym czasie, jak sobie tak sięgnę pamięcią, miał jakieś zwierzęta, więc oni przychodzili do nas, bo my mieliśmy zwierzaki, a oni ani kota. No nie, no czasem koty mieli. Faktycznie gdzieś tam po podwórku latały, ale tak inne to tak licho było. Ja to zawsze to takie chciałam, to takie chciałam, to jeszcze takie. Zawsze coś tam wymyślałam, coś bym przyniosła.
Ale szczurki, króliki i świnki morskie to jakby do dziś ci zostały.
No tak, tak, tak.
No.
Ale psa, no to tam mordowałam tych, znaczy męczyłam tych moich rodziców o pieska, no i tak na początku, no było ciężko, ale pamiętam taką jedną historię z pieskiem bezdomnym. No, to do dzisiaj mi tak zostało w pamięci, bo za moich czasów <laughs> to pieski sobie latały niektóre luzem, tak? Nikt ich jakoś tam bardzo nie wyłapywał, jeżeli one nie były jakieś agresywne. To nie było dla nikogo zdziwieniem, jeżeli one sobie biegały, tak? Wystawiało się jakieś jedzonko, na przykład moi rodzice tam jakieś resztki po obiedzie czy posiłkach, normalnie wystawiali jakieś miski, garki, no i psy sobie jadły. Nie było, że tak, jak teraz jakiś pies się pojawi, no to już 100 milionów zdjęć, tak? I zaraz sprawdzają, czy czipowany, czy uciekł, są ogłoszenia i tak dalej. No to wiadomo, wtedy nie było też internetu. Więc te pieski sobie gdzieś tam luzem biegały i pojawił się taki kudłaty piesek, którego nazwaliśmy Buli i on, nie wiem do końca skąd on się tam wziął, ale był po prostu. I o określonych porach, jak wystawialiśmy mu jedzenie, to zawsze się pojawiał. I później się już tak zakumplowaliśmy, że odkąd tam właśnie sięgnęłam pamięcią, to on zawsze był. Jak ja wychodziłam, to on już był. I ja mu wynosiłam najlepsze kąski w ogóle z obiadu, ze śniadania i tak dalej, więc mama to tam jakieś resztki mu wynosiła, no ale ja to wiadomo, ziemniaczki zjadłam, kotlecik dla Buliego, nie? <laughs> Wtedy byłam taka szczupła. <laughs> Może to też jest opcja.
Żeby połowę jedzenia w ogóle komuś oddać, nie? Ale to naprawdę, to był niesamowity pies. On tak mnie pokochał i rozumieliśmy się zupełnie bez słów. Ja wychodziłam na przykład z furtki, on już tam był, więc zostawał to jedzenie, odprowadzał mnie do szkoły. Później czekał na mnie pod szkołą i też wracaliśmy do domu. Ja tam poszłam gdzieś odrobić lekcję. Wychodziłam, on znowu już się pojawiał. Wychodziliśmy gdzieś tam z koleżankami, czy bawić się, czy gdzieś tam na pola, czy pojeździć na rowerze, no cokolwiek robiliśmy, ten pies był z nami. To było niesamowite, bo on później nagle znikał, tak? Wieczorami już go nie było, no kilka razy udało mi się nawet namówić rodziców, że rzeczywiście możemy go zaadoptować, możemy przygarnąć go do siebie, no ale on nie chciał, no, nie chciał być uwięziony.
A jak ten kot pewnie miał coś drugiego. Drugą albo trzecią chałupę. Tu chodził na galaretkę, tam <laughs> chodził na schaboszczaka.
Myślę, że tak, bo czasami go rzeczywiście znajdowaliśmy w drugiej części miasta, ale no do domu to nigdy nie chciał wejść. Na podwórko to czasem się udało go zaprosić, ale no też szybko uciekał. Jak tylko zamykała się furtka, to on już się denerwował, że jest zamknięty. Więc już chciał, żeby go otworzyć. Nawet na noc tam kombinowaliśmy, to nie. No, on gdzieś musiał nocować, gdzieś mieszkać i w ogóle nawet nie wiemy gdzie, bo próbowaliśmy gdzieś tam czasem wieczorami za nim iść, żeby zobaczyć, gdzie on w ogóle ma jakąś swoją noclegownię, ale no to nagle, nagle znikał. Zupełnie to było jakieś takie no, dziwne i niespotykane, bo też
Może to był pies międzywymiarowy?
nie wiem, on miał takie mądre oczy, co się do niego powiedziało, to on naprawdę wszystko rozumiał. Ja mówiłam, że jeszcze 2 godzinki muszę odrobić lekcję i później możemy gdzieś tam pobiec. No i naprawdę on, jak ja nawet wyglądałam przez okno, patrzę, go nie ma. A jak wychodziłam już z dziewczynami, mieliśmy taki sadek, w którym się bawiliśmy albo chodziliśmy, mieliśmy taki domek na drzewie i taką naszą bazę, no to też on za chwilę się pojawiał, jak nie tylko przed moim domem, to już wiedział, gdzie my jesteśmy i zaraz tam był. I już nam towarzyszył całe te popołudnia, wieczory, więc był taki, no, przekochany. I ja tak mówię, mama, mama, no takiego, no ale to był też, on był niekastrowany. Co może też <clears throat> myślę, że pamiętasz dokładnie, ale którejś wiosny przyprowadził nam swoją partnerkę.
Szwendacz mu się włączał.
No więc jak on był Buli, no to jego partnerka była Bulinka. Więc i on w ogóle był tak z nią związany, że oni byli nierozłączni. To były takie kudłacze dwa. To było niesamowite. On wszędzie z nią chodził, więc już później przyprowadzał na te zabawy czy na to jedzonko tą swoją no wybrankę. Więc to, no ona była taka trochę wycofana, więc ona taka była nieufna. On to dał się jej pogłaskać, przytulić. Ona to jednak widać było, że idzie do nas, dlatego że on tam też idzie. Więc ona się takiego bardzo mocno trzymała. No ale on był niekastrowany, ona była niekastrowana, no więc oczywiście Pojawił się większy brzuszek, więc już stwierdziliśmy, no będzie miała małe dzieci, nie? I my znaleźliśmy jej, to było też niesamowite, bo my znaleźliśmy jej takie opuszczone miejsce, gdzie tam wysłaliśmy jakimiś różnymi ręcznikami, kocami i ona tam urodziła te szczeniaki. My przynosiliśmy jej jedzonko. No nikt nie pomyślał oczywiście, żeby znaleźć jakiś dom jej i tak dalej, nie?
Nie, to nie ten wiek.
No to była jakaś chyba podstawówka.
To nie ten wiek. I nie taka dbałość o zwierzęta. Przecież to jest w ogóle... Z czasem to przyszło dopiero, nie?
Codziennie przynosiliśmy jej jedzonko, ale one w ogóle, te psy nie były w ogóle wychudzone. Wiem, że chyba tam sąsiedzi też musieli im znosić jakieś jedzonko, bo cały czas coś były. Urodziło się ileś tam szczeniaków, szukaliśmy tam, też pamiętam im domu. I ona nie dopuszczała do siebie nikogo oprócz nas. Ona była taka agresywna, jak urodziła te szczeniaki. My mogliśmy przyjść, pogłaskać te zwierzaki, wziąć na rękach, ale jak tylko ktoś inny się zbliżał, no to ona po prostu z zębami nikomu nie pozwoliła podejść.
Ale my to znaczy dzieci, tak?
My dzieci, w sensie tak, ja z koleżankami i z siostrą, no to były nasze codzienne pielgrzymki tam. Zanoszenie jedzenia, tak, i wygłaskania tych zwierzaków. Ale no też to była jakaś niemiła, znaczy może wolę myśleć, że jednak miła, że gdzieś tam znalazła swój dom, bo któregoś razu wróciliśmy ze szkoły, tam przebiegliśmy z jedzeniem, no to okazało się, że jest to miejsce już puste, jej nie było. I tak wszystkich w okolicy się pytaliśmy, czy ktoś w ogóle, no bo musiał ktoś ją zabrać, tak? Tymi wszystkimi szczeniakami. My nawet już mieliśmy domy dla tych szczeniaków. Już tam udało się jakieś znaleźć. No ale nie, przyszliśmy, no i no też, no była rozpacz mega, że jej nie ma, że nie ma Bulinki. Ten Buli też tak z nami latał, chodził, szukał jej wszędzie.
No ale jak ona nie dała do siebie podejść, to znaczy, że to nie skończyło się dobrze. Skoro tylko mogliście wy podchodzić.
No nie, ja jednak wolę pamiętać, że mam nadzieję, że się znalazł dla niej dom i dla tych szczeniaków przynajmniej dom, nie? Albo że no pewnie trafiła do schroniska, tak, no bo gdzie mogła trafić?
No jest parę miejsc.
No w naszej tam miejscowości no był tak zwany hycel, gdzie tam się mówiło, że oni wyłapują i zawożą do schroniska te zwierzaki, znaczy psy. No hasło hycel to w ogóle było dla nas, dla tych dzieciaków, Jezu, bo przyjdzie hycel, nie? To było w ogóle, rodzice nas tak straszyli.
Mnie straszyli czarną wołgą.
Jezu, bo przyjdzie hycel i my tak się baliśmy i taki był jeden pan, którego nazywali hyclem, bo on podobno no, z rodziny takich, gdzie tam jego chyba ojciec czy dziadek był tym hyclem, to jak on szedł, to my na drugą stronę, Jezu, uciekaliśmy, bo to hycel idzie, cokolwiek to znaczy idzie. Jezu, jak my się bałyśmy w ogóle z koleżankami, jak szliśmy do szkoły w ogóle, to no do dzisiaj to pamiętam. No ale Buli był jeszcze, tak? Więc jak on naprawdę strasznie rozpaczał za tą Bulinką. On szukał jej wszędzie, był taki już smutny, te jego oczy były takie strasznie smutne.
No my staraliśmy się z nim bawić i opiekować się nim. I też było dziwne, że no, ona zniknęła, a on został, tak? On też jakiś wtedy stał się chyba taki bardziej agresywny, bo wiem, że rzucał się na osoby, no właśnie, on się rzucał na, miał momenty, że rzucał się na osoby na motorze. Wtedy gryzł je, czy tam szczekał strasznie, a wcześniej nigdy nie szczekał, więc może ktoś przyjechał jakimś pojazdem, nie? Bo ja pamiętam, że też jechałam z kolegą na motorze i on doskoczył mi do łydki i w ogóle przegryzł mi spodnie i łydkę. I ja w ogóle byłam w takim szoku, ten kolega się zatrzymał, mi krew leci z nogi, ja do niego krzyczę, Buli. On się w ogóle tak zdziwił, że ja to ja. W ogóle tak jakby mnie przepraszał, że on nie wiedział, że ja mogę też jechać na takim jakimś pojeździe. No oczywiście pies nieszczepiony, nie? No ale ja dziecko, no w domu nawet nie powiedziałam, że pies mnie ugryzł. Dzisiaj to przecież pewnie byłaby akcja wścieklizna i tak dalej, nie? Ale później jeszcze przez jakiś czas, powiedzmy tygodnie, przychodził do mnie. My z koleżankami miałyśmy taką zabawę, nie wiem czy znacie, ogryzek zgryzek.
Nie.
To jak się tam na przykład zjadło jabłko, no to było ogryzek, to druga osoba mówiła zgryzek i mówiło się, kto mnie lubi, i wtedy się rzucało w tą osobę tym ogryzkiem. I to było ogryzek, zgryzek. To śmieszne to było. No i któregoś razu rzuciłam w koleżankę, no to nie było jakieś tam mocne, to było delikatne, albo w tą okolicę tej koleżanki tak to się rzucało. To było dla zabawy. No i ten Buli dostał tym ogryzkiem. Dostał w grzbiet, nie? To nie było jakieś mocne. I on się tak w ogóle jakoś tego wystraszył. No oczywiście ja rzucałam w ogóle koleżankę. On się tak na mnie spojrzał, jakbym normalnie mu zrobiła jakąś największą krzywdę. Te oczy miał takie smutne i on uciekł od razu. My za nim biegliśmy, że to był żart, że to była zabawa i słuchajcie, on po prostu tak szybko uciekł. No i się w ogóle już nigdy nie pojawił.
Wiesz co, on już za dużo przeżył. On już był bardzo pokaleczony tą bulimką.
No, my go wszędzie szukaliśmy, ale już następnego stwierdziliśmy, o no to już jest wieczór, no to on przyjdzie następnego dnia, no ale nie. Już nie pojawił się żadnego dnia.
Stracił zaufanie już kompletnie.
No.
Straszne to jest i te oczy potrafią wszystko pokazać, nie? Wszystko, tak jak ostatnio mieliśmy takie, że Bobik dostał komórki macierzyste i ja się pytam, kto ci to zrobił? Co tak cię boli? I on tak na Paulinę spojrzał. I spojrzał na mnie i jeszcze raz spojrzał na Paulinę, żebym ja na pewno wiedziała, że to ona mu podała takie straszne rzeczy. Tak doniósł na nią, tak.
O.
Nie było ciebie, to doniósł na nią. One wszystko potrafią tymi oczami powiedzieć i to jest takie straszne, że on tyle tych rzeczy różnych przeżył. No to kurde, takie miałaś niby fajne to dzieciństwo, bo mnóstwo zwierząt, ale te historie nie kończyły się dobrze.
No nie wszystkie, no tam później, jak już tam moi rodzice widzieli,
Czemu ty nie słuchasz podcastów kryminalnych w takim razie, że ci tak przerwę, przepraszam.
<laughs> no rodzice no widzieli, że ja bardzo przeżywam to, że już ten Buli się nie pojawił, no i stwierdzili, no dobrze, jakiegoś tam psa ogarniemy. No ale wtedy to tak, jechało się do schroniska i wybierało się jakiegoś psa, który się podobał, tak?
Nie wiem, może były jakieś hodowle, ale no to pewnie oczywiście trzeba było je zapłacić, tak, a tak to w schronisku się nic nie płaciło. No ale te w schroniskach, no to mi się podobał na przykład taki puszek, taki a la coli piesek, białorudy, no po prostu prześliczny, dorosły był, on już miał chyba ze 3 lata. No ale to był już pies po przejściach, też niekastrowany, w ogóle on był strasznie agresywny. Mojej siostry nie wpuszczał <laughs> na posesję. Ona to miała przejście z tymi zwierzakami, no naprawdę w ogóle, jak tylko ją widział, to szczekał i zaraz ją gryzł po kostkach. Ale jakoś tak, jak ze mną się bawił, a z nią to agresywnie strasznie postępował. Uciekał z posesji, no to też nie była opcji z tą kastracją, też jakoś tak, to były inne czasy powiedzmy, nie? No to rodzice go odwieźli do schroniska, on naprawdę nie jakoś długo nie był u nas. No bo ani szkolenia, ani behawiorysta, no nie było takich rzeczy, nie oszukujmy się. Więc to też, co ja się przyzwyczaiłam, on był taki fajny, wychodziłam z nim na spacery i w ogóle jakieś smycze i tak dalej, a tu musiał wrócić do schroniska, to było też no bardzo przykre dla mnie. Któregoś razu wyjechałam na wakacje, no to też na kolonię, chyba 2 czy 3 tygodnie i na koloniach to często pisaliśmy list do domu. Było też takie fajne. I pamiętam, że ja pisałam do domu list, co tam u was nowego i tak dalej. I dostawałam też jeszcze, to był ten czas, że ten list zwracał, tak, z rodziny. To chyba moja siostra chyba napisała do mnie, no, że mamy dla ciebie niespodziankę, bo mamy pieska. No więc oni wzięli jakiegoś małego pieska i ja tak się cieszyłam, już się nie mogłam doczekać, że z tej kolonii wrócę, bo mi opisywała tego pieska, że ten jest fajny, to jest jakiś mały szczeniak i tak dalej. I ja już tak odliczałam dni, tak jak zawsze się cieszyłam, że kolonie są super i nie chciałam wracać do domu, żeby te wakacje trwały jak najdłużej, tak teraz nie mogłam się doczekać. No ale jak już wróciłam, to okazało się, że psa nie ma, bo chyba uciekł gdzieś. W ogóle jakiś dramat. Ja mówię, matko. No i w jakimś...
Wracam na kolonię.
Naprawdę. No był. Ja mówię, no gdzie ten pies pierwszy? No zamiast się z rodzicami przywitać, powiedzieć, gdzie ten pies, gdzie ten pies? No nie ma, uciekł. No i też go nikt nie szukał, on nie wrócił, tak i tak dalej. Przecież to te zwierzaki nie były chipowane.
<laughs> Może wrócił tylko do siebie do domu.
Może, no.
Bo ktoś go, wiesz, odłowił jakiś hycel, a on w ogóle szedł sobie, szwendacz mu się włączył i ktoś go odłowił.
Tak, ale miałam... W końcu doczekałam się mojej wymarzonej suczki. <laughs> Już takiej z prawdziwego zdarzenia. To było pod koniec moich studiów. Jak byłam na praktykach u jednego z lekarzy weterynarii, to tam ktoś podrzucił szczeniaki, taką czarną suczkę i też dwa z tych szczeniaków udało się oddać, no i został ten jeden, no i to były jeszcze te czasy, że zazwyczaj no jak się nikt nie znalazł, no to usypiało się te szczeniaki, nie? No i ten doktor powiedział, no, bo my z koleżanką byłyśmy tam na praktykach, albo któraś weźmie, albo uśpię. No i kurczę, no to przecież dramat, no. Nie pozwolę tam uśpić, czy tego zwierzaka, więc wzięłam do domu. Mojej siostrze dałam w ręce i przychodzę do domu i tak, mama, mama, mogę mieć psa, mogę mieć psa. <laughs> Ja już przecież dorosła, nie? A mama, no dobra, kiedyś to będziesz mogła. No w sumie, ale zgadzasz się, będę mogła, nie będę, no będziesz mogła. I ja mówię, chodź Beata, chodź, mama się zgodziła. <laughs> No i ona weszła z tym psem, bo tak, Boże, no ja nie wiedziałam, że to teraz. No i tak się pojawiła u nas Diomejka, która no przeżyła też, dożyła sędziwego wieku. Ona już była wykastrowana, <clears throat> znaczy wykastrowaliśmy ją jak dorosła oczywiście, więc dogadała się z moimi kotami, wychodziłam z nią na spacery, biegałam z nią po lesie, więc była takim moim fajnym kumplem. Taka była taka no troszkę też nieogarnięta i taka trzpiotowata, bo uwielbiała dzieci, więc śmiesznie było na tych jakichś moich treningach biegowych, bo ja po lesie biegałam, to spuszczałam ją wtedy ze smyczy i ona wtedy biegła, biegła, biegła tak szybko, padała taka zmęczona i tak robiła i czekała na mnie, odwracała się, kiedy ja dobiegnę. I jak ja tylko dobiegłam, to ona znowu się zrywała i pędem w ogóle biegła i później odpoczywała. Więc to było takie śmieszne, bo tak na smyczy to nie chciała, bo jej się nudziło, że ja tak szybko nie biegam jak ona. Więc, ale no, trzeba było uważać, jak ktoś szedł z małym dzieckiem, bo ona wtedy tak się cieszyła, jak widziała to małe dziecko, więc biegła, leciała do tego dziecka i chciała skakać na nie, nie? Więc to oczywiście niektóre mamy się bały, że wiadomo, jeszcze to czarny pies, więc to jakiś dramat na pewno. Zaraz zagryzie. Ona oczywiście zalizać by no, mogła na śmierć to dziecko, ale skakała, no to wiadomo, nie dało się jej oduczyć tego, żeby nie skakała na dziecko, więc tu się bałam. Więc jak widziałam, że tylko ktoś idzie na spacer z dzieckiem, no to zaraz ją zapinałam na smyczy. No to ona wtedy ciągnęła na tej smyczy i robiła <laughs> i to jeszcze tym bardziej te matki z tymi dziećmi. Pani zabierze tego, znaczy, nie, zabierz tego psa. Ja mówię, ale ona się tak cieszy, nie chce go pogryźć. A ona wyglądała, jakby chciała się rzucić na tego zwierzaka, nie? Ale to tylko taki był jakiś tam mankament z nią, ale a poza tym no była no tak ułożonym pieskiem. Na początku to też miała być tylko podwórkowa, no ale gdzie tam pies podwórkowy? Wiadomo, że spała w łóżku. <laughs> Jak ma tak, nie, będzie na pewno mieszkać na zewnątrz. Ma taką piękną budę. W ogóle mój tata jej zbudował, tak, i tam wyścielane i tak dalej. Ale gdzie? No my wchodziliśmy do domu, ona już drapała w te drzwi, no dlaczego ona ma zostać na zewnątrz, nie? Więc na początku gdzieś tam w sieni, później gdzieś tam, a później już tam na łóżku też sobie spała. Więc była fajnym psiochem. No niestety, jak już się wyprowadziłam z domu, to no stwierdziłam, że no nie zabiorę jej tak, bo ona uwielbiała biegać po podwórku i tam znała wszystkich sąsiadów, więc zostawiłam ją z mamą, a ja przychodziłam jak tylko przyjeżdżałam do mamy, no to czy jakieś odrobaczenie, czy jakieś szczepienie miałam dla niej. No to ona tak się zawsze taka już później była wycofana, że tak no na pewno znowu mi coś zrobi, nie? <laughs> I dopiero jak minął ten pierwsza ta chwila, że czy ja mam coś, czy nie mam, to później dopiero się cieszyła i mogłyśmy wyjść na spacer. No ale też ona dożyła późnej starości, więc Taki no, to bardzo miło wspominam tą suczkę, więc takiego psa z prawdziwego zdarzenia też miałam, nie tylko same smutne historie.
Nie, no bardzo na mnie podziałała ta historia o tym bulimku, tak?
Buli był.
No, straszne to jest ta historia, że on tak ufał tylko dzieciom, nie?
Buli i Bulinka, no.
I przekazywał wam takie informacje pozazmysłowe. I patrz, jak dziecko potrafi niesamowicie odczytać takie informacje, tak?
Tak, naprawdę. No, piękna historia. Całe nasze życie, no i praca to związana jest ze zwierzętami. I tych historii możemy mnożyć, opowiadać, opowiadać. Ale myślę, że to zostawimy już na kolejny odcinek.
No może będą nas Państwo chcieli posłuchać.
No, oczywiście zachęcamy, zapraszamy.
I zapraszamy naszych kolegów, koleżanki, lekarzy weterynarii, techników i każdego, kto ma cokolwiek wspólnego ze zwierzętami zawodowo, żeby też dołączył do nas i coś nam poopowiadał. Z przyjemnością takie odcinki zrobimy.
Zapraszamy.
Do usłyszenia.
Feniks po godzinach.